No dzień dobry, kochanie. Jak się spało?
No daj spokój.
Ale ty może byś się zbierał do pracy, co? Co ci się dzieje znowu?
Nie, nie drzyj się tak, łeb mnie napieprza.
Tak? No ja się nie dziwię, że cię łeb napieprza, cała flaszka poszła!
Dobra, Jezu, nie drzyj papy od rana.
Tak? Kac morderca nie ma serca, tak? Zbieraj się do roboty. Do roboty.
Wiesz co, Mania?
Co?
Pamiętasz, co ci wczoraj mówiłem wieczorem?
Mm. Już jestem. No nie, co ty robisz? Chlejesz? Ja przychodzę z pracy i co widzę? Że chlejesz, tak?
Cześć.
No hej!
Jak się masz?
Czemu chlejesz?
Co? Mania, no wiem, że przychodzisz z pracy.
No.
Halo, ja też wróciłem z pracy.
Mm.
Wziąłem prysznic dopiero co. Siadłem sobie. Po pracy co? Chcę się trochę odstresować. Wiesz, ile jest stresu w pracy?
Ty jesteś chory czub.
To jest właśnie ta rzecz, która pozwala. Relaksik, odstresowanie. I powiem ci teraz tak. Po prostu wypiję sobie e, e, dwa, trzy drinki góra i to wszystko. Leciutko się odstresuję. No i jedna rzecz. Po prostu najważniejsza. Kocham człowieka, który wymyślił wódkę. Kocham człowieka, kocham człowieka, który wymyślił, Ej, no pamiętasz?
Ej!
No tak, coś tam pamiętam.
Jak zacząłem pić, no.
No, że coś tam, coś tam lubisz kogoś, że coś.
No, no to teraz, to teraz ci dokończę. Ale rano chuja nienawidzę.